Spinnin' TV.
Siemaneczko, ludziska. Taka głupia sprawa. Nie pytajcie się, co tutaj wszystko jest, dlatego że co ja tu robię i to wszystko.
Co ja tu robię?
Przysięgam, zrobiłem tu wszystko uczciwie, ale nie nagrywałem. Niestety nie nagrywałem, taki ze mnie łom, że nie nagrywałem tego całego czasu, co tu zrobiłem wszystko.
Z tym się zgodzę. A w ogóle dzisiaj z Mortem będę ja, Majdzi.
No właśnie i ten. To jest moja własna seria na single player Mord z modami. Mam nadzieję, że to się przyjmie. Jak nie, to wymyślcie mi nazwę. Oj, sorry za to wszystko. No i ale tam będziemy żyć, nie? Tu nic nie ma już.
Jesteście ludźmi, zrozumcie to proszę.
<laughs> No ale załamka po prostu była, kiedy to zrobiłem. No tak.
No właśnie, to Mort zrobił. <laughs> To nie wina Majdziego w ogóle. Niezręczna cisza.
No trudno.
Trudno się mówi i płynie się dalej.
Co?
<laughs> Nic.
Zrobię 16 pochodni, mam nadzieję, że wystarczy.
Jak to moja kuzynka kiedyś mówiła, pogasi.
Co?
Moja kuzynka zamiast, jak była jeszcze taka dość niemała, miała 7 lat, to no, że była mała, co nie, miała 7 lat, pająk, pająk za ścianą.
Dość niemała? Czy jest noc? Widzę.
Jak miała 7 lat,
O kurde.
wiesz co?
Teraz widzę creepera.
Jak miała 7 lat, to wiesz co, to zamiast pochodni mówiła pogaśni. Idzie do ciebie!
Co? Nie, nie.
Lubić ogórek!
Wiecie co? Zrobimy sobie na łatwiznę.
Nie. No, na łatwy poziom, bo...
Łatwy sobie damy, nie?
Tak.
Bo za ciężko tu trochę.
Znikną moby, czy będą tak?
Ale nie ma tych takich trudniejszych takich.
No.
Czekaj, czekaj. Ej, ja mam 3 wełny. Dlaczego ja nie zrobiłem łóżka? Ja jestem ciul.
Znowu się zgodzę.
No dzięki, kolego mój. No co się śmiejesz teraz?
Weź sobie łóżko i biegnij po zioło.
Tak, biegną po zioło i zginę po drodze.
A nie, bo jeszcze nie masz nożyc, nie możesz trochę trawy pozbierać.
Co?
<laughs> Trawy nie ogarniasz?
Aha.
Oczywiście wszystko zobaczy.
Świnki!
Ulul! Wiesz, że... Ej, odwróć się w drugą stronę, Nobku. My... Nie, myślę...
Mutant! O! I w dodatku boss.
Idziemy na harda!
No ja idę na harda, czekaj, do mutant. Bum, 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 bum. Ale jego trzeba podpalić! Nie, ja do niego nie idę. Zaraz mnie wywali i mnie zabije. Za ciężki mob jak na początek.
To czekaj, to...
Wyspa! Tam są ity, wiesz o tym, nie?
Nie. Ja na takich modach nie grałem, ja grałem tylko na innych.
No to nie. Do tego wchodzisz, tam u góry są o, kolejna wyspa tam widziałem. Tak?
A coś tam dokładniej fajnego jest?
Lol, dobra, to wiemy.
Wiemy, że tam są nowy.
Tam jest kolejna wyspa. Oła.
Chyba ci materiałów do budowania się Ale tam jest żelazo i wszystko! Obczaj, popatrz się to.
Uważaj na ten główienko.
Co? Ej, czekaj.
Co? Pokazać ci coś?
Co to robi?
Co? Trzeba zabić, bo to potem wybucha i wciąga wszystko do siebie. Teraz taki będzie boom. Jak to zabije. Zabij się! O, widziałeś? Ale ja po to nie idę, bo to są esencje od jakiejś magii, różdżki i tyle. Ja takim czymś się nie interesuję w Minecrafcie.
Buduj się do góry! I zaraz drewno stracisz i takie tam. Ekwipunek. O, masz jeszcze trochę bruk. Czekaj, odwróć się, bo tu są itemy. Jakieś też. O, żelazo!
Idę po to. Sobie przekopię się, wiesz, przez środek.
Tak. Ogarniasz, żeby stary jakiś latający potwór cię teraz zabił? Tak, albo nie latający, tylko jakby się tam na górze zrespił jakiś pająk na ciebie skoczył.
Właśnie o to chodzi, że tam jest mob spawner.
Aha, dlatego są ity, bo skrzynka.
No.
Gyzy, ja myślałem, że to jakaś skrzynka, jakiś domek czy coś.
No bo tam jest domek. Tylko że tam w środku domku jest spawner, nie wiadomo.
No to idź tam już, nie ma bata.
Ale tutaj tam czasami są diaksy i różne te takie duperele, a ja się tego... Oj, przydałoby się przekopać pod spawnerem, żeby od razu go zniszczyć. A w sumie pod spawnerem od razu... Dobra, tutaj.
No już tu jesteśmy.
Zaraz tak.
Dobra, to już tu się.
Jest.
Mob spawner. Ej, to czekaj, zrób taki myk, że od razu tam...
I od razu pod skrzynkę podejdę.
No właśnie. Albo nie pod skrzynkę, wiesz po co.
Kurde, nie mam X-raya, by się przydał.
Coś tu, czekaj. Tu jest najlepsze, że tutaj jest jeszcze jeden poziom, więc tu mogę sobie kopać. O, i tutaj będzie...
Tu będzie obsydian.
Tu na tym obsydianie jest ten.
Skrzynka.
Tak, a tu... Widziałeś?
Miecz!
O, nie! Wiedźma! Dwie wiedźmy.
Ła! Coś mi się wydaje, że to nie był dobry pomysł. Zabuduj się! Jedz coś, stary! Jaka akcja!
Mam coś tu?
Złącz sobie miecze, żeby było więcej, co nie? Pół serca!
Jaka akcja! O, jak mi wszystko wpadło na razie.
<laughs> Masz na twojego skina, bardzo ładnie.
<laughs> Widziałem. Wiesz co, ja sobie dam teraz? Nie, nie będę już.
Coś tu się bije. Coś spadło.
Wiem, ale jak tam wejść, stary? Tam jest za dużo tych mobów, ja zginę.
Nie, one wszystkie chyba spadły, od razu ci mówię. Poczekaj, aż się życie zregeneruje i polecisz.
Czekaj, ja muszę crafting dać, bo ja nie mam tego kilofa.
<laughs> Z kilofa i nawalałeś. Dobra.
No bo się wystraszyłem, ja nie zdążyłem, ja w ogóle nie myślałem, kiedy ja teraz to zrobiłem.
Nigdy nie myślisz.
No weź idź. Się schowaj.
Twój pokój jest za mały.
Co?
Nic. Ej, albo sobie się regeneruje życie i tutaj są takie dwójki, jedynki, albo coś się, wiesz.
Patrz, pod tym, tu, na tym, jakbym to zniszczył tylko, a to się da zniszczyć? Tylko że długo będzie, nie?
Nie, no to lepiej iść na hardę.
Dobra, wszystko zniknęło.
Szybko.
Wejdę tam na harda. Głupie pająki. Nie, dobra, nie, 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 to jest za trudne. Fuck!
Nie, no stary.
Jak ja mam tam... Wiesz co, ja teraz sobie zrobię taki... Trudno.
Trudno mówi się trudno i gra się dalej.
Musiałem to zrobić... Musiałem to zrobić, bo to jest za trudny poziom dla mnie tutaj, bo kurde, tutaj wiedźmy, pająki, ja nie dałbym rady, trudno. O. Refil.
Masz już prawie... Pa, wiedźma ma bardzo ładne buty.
<laughs> Czekaj, miecz, czekaj.
<laughs> Jaka mega.
<laughs> A fajnie to wytrzyma.
No. Dobra, to ci...
Czekaj, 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 muszę to zmienić.
To wkurza, nie?
Mam dwie wiedźmy.
No, spoko. To może jedna jest wiedźma, druga wiedźma alfa i daje mocniejsze ten. Ej, wyjdź stąd, wyjdź stąd!
Wiedźma.
Wykop się na dwór.
A tu nic nie ma na dworze.
To jest taka wyspa.
Ale... No, spoko. Bo tu było dużo minerałów zwisało, to możesz popatrzeć.
Tam jest kolejna wyspa.
Bo tu strasznie dużo minerałów wisiało.
Wiem. Ale ja tam, wiecie co? Ja tu sobie...
A najlepsze jest to, że nie masz jak stąd wyjść.
<laughs> No właśnie wiem. Nie ma nigdzie pod spodem wody. Na to skoczę, to się zabije, nie?
Zejdź trochę niżej. Na to. I skocz.
Aż tak dużo mi nie zabrało. Jest tutaj coś do zbierania?
Tam jest coś czerwonego. Nie! Aha. O, się zesrałem.
Wiecie co? W dupie to mam!
Nie, stary. Nie masz uprawnień do użycia tej karty.
Dobra.
Widzicie? Mord hakuje. Więc lepiej niech nie ma ADM. Nie no, mord.
I tak nie mogę.
A no, bo ty masz zablokowane na szczęście.
Tu!
Skacz!
Nie chce mi się.
I jeszcze ci się udało. Też.
On mnie wkurzył, ten mutant zombie.
Ej, to włącz może już ten, łatwy.
O nie, dopiero jak dojdę do tej wyspy. Bo ja zginę po drodze. No dobra, włącz. Żeby nie było.
A założę się, że ty za każdym razem jak będzie jakiś mob czy coś, wiesz co robisz.
Nie, ja tak robię tylko wtedy, kiedy ja wiem, że przegram, a ja nie chcę zginąć, rozumiecie?
Ja nadal nie rozumiem.
Wiecie co? A może zamiast to będzie mord z modami, to będzie mord z cheatami.
<laughs>
Albo mord cheater.
Mord na cheatach.
O, zrobię taki ten, taki tytuł w odcinku zrobię.
W ogóle
Mord cheater.
mord na cheatach.
Grzybki! Nie chcę. Ropuchy. Pff, to są diaksy?
I tak nie masz jak ich wykopać poza tym.
O kurde, nie mam Optifine'a. To diaksy! Diaksy?
Chyba tak. Popatrzaj, tak? Tak, diaks! Nie.
Pff, diaksy! No! 4!
5! Nie, 4.
4. O! Mam 3 żelaza, więc się mogę zrobić.
Możesz się zrobić.
Ciku, ciku, ciku. Telefon, jak na każdym odcinku. Umcik, gdzie umcik, gdzie umiem. Halo?
O, cipu, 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 cipu.
Dzień dobry. Jesteśmy po małej przerwie, bo telefon.
A jak chcesz...
A słuchali tego telefonu na początku?
Tak.
<laughs> No, więc wiecie, że był ten...
<laughs>
O kurde.
Zobacz, może coś masz.
O! Dobra, może starczy. Jak nie to...
Piecykami jeszcze będziesz musiał się budować. Taki mały troll face.
Pokaż, czy coś masz. Masz drewno. A dirt!
Na razie...
Dirt 30! Dirtu!
Gdzie? O.
31 dirtu masz.
Crafting, bo może najpierw kill off.
Nie masz, a no masz żelazo, ale masz crafting, raczej, no dirt. Crafting.
Crafting, no crafting mam, widzę. A ja tak patrzę i takie...
Zrób taką...
To chyba diaks. I takie myślałem na początku, że to jakiś surowiec z modów, a tu nagle... Diaks.
Pamiętam, że ja grałem kiedyś na modach, co nie, na Yogboxie. I ja już miałem wątpliwości, czy diaksy...
Mam! Dobra, myślałem.
No, czy diaksy są na Yogboxie, czy nie. Wiem, że są, ale z
Myślałem, że tamto to diaks.
drugiego powodu stary... Jest 5 diaksów!
Uuu, piąty. 6!
6! Jakie dzieci cieszą się, że znaleźli diaks.
No i dobrze, trudno.
6 diaksów, co robisz?
6 diaksów, co?
Kill i miecz.
Miecz! Kilof i miecz.
No.
No i jest łopatę.
O lol.
Kilof.
Nie, łopaty nie.
Taki.
A czekaj, powiedz obrażeń.
Katana. Obrażeń 6. 7. Biorę to.
A czekaj, pokaż ten jeszcze katanę chwilę.
Knifa. Katana.
No jedź. Atak 6.
6.
Atak speed.
6, no jest słabe.
O co chodzi atak speed?
Już jest szybkości. Jak się rozpędzę tak. Go ninja.
A to jest słabe, z tego szybkości masz...
Idziemy zaraz do tego bossa. Chyba. Nie, ja z nim przegram, ja się boję. Tak to bym poszedł, ale ja się boję.
Postaw spokojnie. Na razie nie idź jeszcze do góry, bo tam jest chyba ten.
A nie mam pojęcia, wiesz?
A no zobacz, idź, zobacz, czy jest ten.
Ale zrobię to jedną kratkę jak coś, żeby...
Ej, zbuduj pod sobą jeden ten, gdy cię coś miało walnąć, wiesz, o co chodzi.
Jak
No taki, wiesz, taki jakby ratunek. O tu, o takie coś.
mnie coś walnie, to ja odlecę 3 kratki. Już myślałem, że spadnę.
Ej, póki dzień, wbijaj tam.
A ja wbiję tak po dzień.
Znaczy, no wiesz, o co chodzi. O lol! Zejdź kratkę niżej tutaj, o.
Ja będę zaraz kozak i patrzcie.
Zapal tam światełko. O, coś tam.
A one tam schodzą i tak. O, dobra, chodźcie tu.
Jest ich tu chyba trochę sporo.
No trochę ich tu jest, ale on nie podskoczą. Hehe. Nie no, wejdę tam. Boom headshot, boom headshot, boom headshot, boom headshot, boom headshot.
Najgorsze są te...
Zejdę tam na harda, co mi się stanie? Zginę. No, wiedźma, jakieś te pajączki. O dobra, wiedźma jest dobra. Ła. Pajączek!
Jest światło, dawaj szybko, żeby ci się tu nic nie zespiło i zabuduj górę.
Ale ja zniszczyłem.
Ale zabuduj górę! Nie chodzi o to tylko. Zabuduj górę, żeby nic nie wskoczyło i daj światło, żeby się koło ciebie nic nie zespiło, żebyś miał czas na przygotowanie się, co nie? Miałeś 16 pochodni, ale też czekam.
Trudno.
No dobra, jest git.
Czekaj, muszę po prostu...
Jezu!
Te gówno muszę... Ile ja mam skóry? 4, kurde, zrobię backpack se.
Zrobiłeś.
Chciałem zrobić backpack, to mi się przyda?
Ta nie wiem.
Nie biorę tego.
Nie. Weź jajka, może się przydadzą na kury dla jedzenia, wiesz, będziesz rozmnażał i będziesz jadł.
Czekaj, czekaj, ja muszę coś zjeść.
No właśnie, <laughs> na jedzenie.
Wiesz co, ja się tu prześpię. Siemaneczko, ale po krótkiej przerwie niestety mam 15 minut odcinka, a niestety Camtasia mi na to nie pozwala, żeby nagrywać dłużej.
Pozwala. Tylko że po prostu odcinek.
No, będzie się długo renderowało przy 4 giga neta. Dobra, to siemaneczko i do kolejnego odcinka. Nara i cześć!
Cześć!